חדש עלינו, חדש עלינו, שנה טובה, שנה טובה.
Amen. Shana Tova. Teraz będą zapalone świece zgodnie z obyczajem. A pierwsza świeca jest zapalana, świeca Pesach. Świeca Pesach. Druga świeca jest zapalana, święta Szabat. Świece święta Szabat mają być wyższe od świąt Pesach. Światła Szabatu są zawsze wyższe od świateł Pesach. To jest wielki Szabat. Jeśli święto Paschy przypada w piątek, rozpoczyna się w piątek po zachodzie słońca, to jest wielki Szabat. Dokładnie tak było za czasów, kiedy Jeszua był krzyżowany.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של פסח. Amen. Błogosławiony bądź, Panie Boże nasz i Królu Wszechświata, który uświęciłeś nas swoimi przykazaniami i nakazałeś nam zapalać świece pesachowe. Amen.
Amen. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, ויכולו השמים והארץ וכל צבאם. ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת, מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. Nastał wieczór i nastał poranek, dzień szósty. I zostały ukończone niebo i ziemia i cały ich porządek. I skończył Bóg dnia siódmego swoje dzieło, które stworzył, i odpoczął po całym swoim dziele, które stworzył. I pobłogosławił Pan siódmy dzień i uświęcił go, ponieważ w nim zaprzestał wszystkich swoich dzieł do wykonania. Amen.
Amen.
Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu bemitzvotav vetsivanu lehadlik ner shel Shabbat. Amen. Bądź błogosławiony, Panie Boże nasz, Królu Wszechświata, który uświęciłeś nas swoimi przykazaniami i nakazałeś nam świętowanie szabatu. Amen.
Amen.
Shabbat shalom.
יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. Amen.
Amen.
Niech Cię Pan błogosławi i strzeże.
Tak.
Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską.
Tak.
Niech zwróci ku Tobie oblicze swoje, niech Cię obdarzy pokojem.
Amen.
Proszę usiąść. Na pozwolenie moich mistrzów i nauczycieli. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, nasz Bóg, Król świata, Stwórco owoców ziemnej latorośli. Amen. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, nasz Bóg, Król świata, który wybrał nas ze wszystkich ludów i wywyższył nas wśród wszystkich języków i uświęcił nas swoimi przykazaniami. I dałeś nam, Haszem, nasz Boże, z miłością szabaty na odpoczynek i wyznaczone pory dla radości, święta i okresy świąteczne dla radowania się, dzień tego szabatu i dzień święta Paschy, czas naszej wolności z miłością, święte zgromadzenie na pamiątkę wyjścia z Egiptu. Bo wybrałeś nas i uświęciłeś nas spośród wszystkich narodów i dałeś nam szabat i pory Twoich świętych świąt, w miłości i w łasce, w radości i w cieszeniu się. Dałeś nam w dziedzictwo. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, uświęcający szabat Izraela i okresy świąteczne.
Amen.
Amen. Amen. No i teraz pierwszy kielich. Proszę sobie wlać.